Wyobraźcie sobie tę scenę, jesteście we własnym domu, przy kuchennym stole, gdy wasza teściowa ze spokojem kogoś, kto właśnie odkrył lekarstwo na wszystkie bolączki świata, układa plan, który według niej jest wcieleniem sprawiedliwości. Z rozłożonymi przed sobą papierami i kalkulatorem, który bardziej przypomina broń wojenną niż przyrząd matematyczny, bez mrugnięcia okiem ogłasza. Podzielimy to mieszkanie na trzy równe części, jedną dla ciebie, jedną dla Aleksandra i jedną dla mnie. Patrzysz na nią z niedowierzaniem, gdy cisza zapada jak zaproszenie do szaleństwa. Trzy imprezy. Dla kogo właściwie? Pytasz, już przeczuwając odpowiedź. Oczywiście, że dla naszej trójki. Odpowiada, jakby to była najbardziej naturalna rzecz na świecie. Ja jestem matką, ty jesteś żoną, a Aleksander, cóż, on jest łącznikiem. Łącznikiem, który nas łączy. Jej mąż, siedzący jako bierny widz tej absurdalnej sztuki, tylko kiwa głową, jakby ten pomysł miał całkowity sens. Przypominasz jej z cierpliwością kogoś, kto tłumaczy dziecku oczywiste rzeczy, że mieszkanie jest twoje odziedziczone po babci, zarejestrowane na twoje nazwisko i opłacone twoim potem. Ale dla teściowej takie szczegóły to jedynie przeszkody techniczne. Dziedzictwo, nie dziedzictwo, liczy się sprawiedliwość. Deklaruje, jakby samo słowo wystarczyło, aby przepisać prawa i umowy. Tutaj mieszka Aleksander, jestem jego matką, więc mam prawa. Prawa moralne. Prawie się śmiejesz. Moralne prawa do majątku, który nie jest jej własnością? A jakie dokładnie byłyby te prawa? P a ona bez mrugnięcia okiem odpowiada, trzy lata opiekowania się moim synem, trzy lata gotowania, sprzątania, prania w twojej kuchni, w twojej pralce, ale moim wysiłkiem. Tak jakby fakt, że zdecydowała się spędzać więcej czasu w twoim domu niż w swoim gdzie, nawiasem mówiąc, nadal jest oficjalnie zarejestrowana, automatycznie dawał jej kawałek tego, co twoje. Ty twierdzisz, że jest co najwyżej gościem długoterminowym, ale teściowa odpowiada niezachwianą logiką kogoś, kto już przekonał się o swoich prawach. Gość od trzech lat. Nie, kochanie. Ja tu mieszkam. Dlatego należy mi się moja część. A potem pojawia się zawoalowana groźba. Jeśli się nie poddasz, ona zrobi wszystko, co w jej mocy, aby skomplikować rozwód. Powiem sędziemu, jak źle potraktowałeś Aleksandrę, a ostrzega, jakbyś był złoczyńcą z telenoweli. Źle traktowany? Jak? Pytasz, już przewidując odpowiedź. No cóż, przytył dziesięć kilogramów w ciągu trzech lat, nie pozwoliliście mu się bawić, nie daliście mu pieniędzy, w prawie mdlejesz. Miał pensję, pracował. Odpowiadasz. Mała pensja, prawie nic, odpowiada, jakby to cokolwiek usprawiedliwiało. I co z tego? Zapłaciłam wszystkie rachunki, jedzenie, ubrania, no właśnie.
Jako żona musiałaś utrzymywać męża i oczywiście teściową. Plan według niej jest genialny, jeśli sędzia nie odda jej jednej trzeciej mieszkania, powinien przynajmniej połowę oddać Aleksandrowi, a on, jako oddany syn, część przekaże matce. W końcu jej się to należy, zgadza się jej mąż, jakby mówił o nagrodzie za zasługi dla ludzkości. Próbujesz jej wytłumaczyć, że majątku nabytego przed ślubem nie dzieli się w ten sposób, a ona już ma gotową odpowiedź. To teoretycznie. W praktyce sędziom współczuje mężczyznom, którzy są na utrzymaniu swoich żon. A kiedy pytasz o plan B w przypadku niepowodzenia genialnego planu, ona gubi się w uników. To się uda. Musi. Na domiar złego wyjawia źródło wiedzy prawnej sąsiadkę Tomarę, która według teściowej pracuje na forum, czyli jest sprzątaczką dworską. Ona codziennie przysłuchuje się obradom. Przekonuje, jakby sprzątanie podłogi na sali sądowej uczyniło ją ekspertem w dziedzinie prawa. Próbujesz wyjaśnić, że prawa mieszkaniowe to nie to samo, co prawa własności, ale ona upiera się, w przypadku Tomary to to samo. A kiedy sugerujesz konsultację z prawdziwym prawnikiem, reakcja jest przewidywalna. Prawnicy mówią ci to, co chcesz usłyszeć, jeśli będzie to dobrze opłacane. W końcu staje się jasne, że dla niej sprawiedliwość nie jest kwestią prawa, ale wygody. A kiedy twój mąż tam pozostaje, pomiędzy matką, która nim manipuluje, a żoną, która próbuje ocalić to, co mu się prawnie należy, zdajesz sobie sprawę, że walka nie toczy się tylko o mieszkanie, toczy się ona o twoje zdrowie psychiczne. Bo przecież jak można dyskutować z kimś, kto uważa, że trzy lata obiadów i czystego ubrania są warte więcej niż dokument zarejestrowany u notariusza. Teściowa jednak tak łatwo się nie poddała. Trzeba pomóc chorej kobiecie, nalegała, jakby choroba usprawiedliwiała grabież. Pomoc nie oznacza oddania jednej trzeciej mojego mieszkania, odpowiedziałem, patrząc, jak jego plany rozsypują się jak domek z kart. Inga Borisowna zdała sobie sprawę, że jej strategie zaczynają się załamywać. No cóż, w takim razie zmieniliśmy taktykę, oznajmił z chłodem kogoś, kto miał już plan B, C i D. Sasza, będziesz występować o unieważnienie małżeństwa. Dlaczego? Zapytał zdezorientowany syn. Bo Lena wyszła za ciebie tylko ze względu na mieszkanie, wyjaśniła, jakby to była najbardziej oczywista rzecz na świecie. Jeśli małżeństwo zostanie uznane za fikcyjne, nie będzie miała do niczego prawa. Wręcz przeciwnie, będzie musiała wypłacić ci odszkodowanie. Odszkodowanie za fikcyjne małżeństwo, które nie było fikcyjne? Zapytałem z niedowierzaniem. Nie opowiadaj mi o tej miłosnej pogawędce, wtrąciła się, jakby uczucia były fałszywą walutą. Liczy się udowodnienie, że było to porozumienie. A jak udowodnić coś, co nie istniało? Potem przyszedł wątpliwy geniusz, znaleźliśmy świadków. Jacy świadkowie? Zapytałem. Ja, odpowiedziała, nie mrugając. Jestem twoją matką. Widziałem, że jej nie kochałeś. Ale ja ją kochałem, stwierdziłem.
Nie zrobiłam tego, odpowiedziała. Podobało mi się to mieszkanie. A przynajmniej rejestracja na tablicy rejestracyjnej. Jej własny syn, o którym pisała przed ślubem, został teraz wykorzystany jako dowód przeciwko mnie. Logika była tak kręta, że nawet ona wydawała się w niej zagubiona. W każdym razie zakończył z mniejszym przekonaniem niż wcześniej, plan jest dobry. To zadziała. Ale to nie zadziałało. Rozwód dobiegł końca, a mieszkanie moja własność jeszcze przed ślubem pozostało tam, gdzie było zawsze, ze mną. Genialna strategia Ingi Borisowny obróciła się w pył, jak wszystkie argumenty zbudowane na kłamstwach i półprawdach. Była oburzona niesprawiedliwością, jakby sprawiedliwość była grą w szachy, w której zasady wymyśla się według wygody. I nauczyłem się czegoś istotnego. Są ludzie, którzy budują szalone plany, przekręcając prawa i fakty, żeby ukraść to, co do nich nie należy. Nie ma znaczenia, czy podstawą jest niewiedza, nieuczciwość, czy czysty upór, liczy się przekonanie, że w końcu zwycięży spryt. Dopóki nie wygrasz. Bo ostatecznie jedyną rzeczą silniejszą od dobrze ułożonego planu jest prawda. A ona, moja kochana teściowa, była bezcenna.